Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Pochylcie głowy na błogosławieństwo. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Na Max Festiwalu było bardzo fajnie, dużo się działo i na pewno tutaj za rok wrócę, tak jak wracam od trzech lat i wszystkich bardzo serdecznie zapraszam. Nawet jak pada, to to jest deszcz od Pana Boga i na chwałę Pana Boga. Alleluja.
Na Max, Max Festiwalu byłam po raz pierwszy. Wydaje mi się, że to był błogosławiony czas. Zapraszam wszystkich yy, za rok. Będzie o kapłaństwie, <laughs> ale dziewczyny też mogą przyjechać. <laughs> Yy, I dziękuję naprawdę Maryi, że się tutaj znalazłam.
Bardzo się cieszę, że tutaj byłam. Szkoda tylko, że tak szybko się skończyło. Jemy właśnie ostatnie śniadanko <laughs> i zaraz będziemy kończyć pakowanie i wracamy do domu.
Niestety wracamy do domu.
Dlaczego niestety?
No bo chciałybyśmy jeszcze tutaj zostać. Fajna atmosfera, fajni ludzie.
Będę się tęsknić.